Jest to trzecia edycja, najkrótsza z dotychczasowych. Wystartowaliśmy z tą edycją na początku tego roku, bo bardzo staraliśmy się o to, żeby znaleźć takie wsparcie, które umożliwi w ogóle przeprowadzenie tego projektu i w tym momencie warto powiedzieć o tych, dzięki którym możemy dzisiaj w ramach tego finału się spotkać. Wsparli nas finansowo Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego i Polski Instytut Sztuki Filmowej. I oddajemy im należne honory, bo bez tego wsparcia nie byłoby nas tutaj dzisiaj.
Trzecia edycja Olimpiady Medialnej i trzeci raz w warszawskiej siedzibie SWPS. Zaczęliśmy od ważnego losowania. Uczestnicy dowiadywali się, w jakim zespole przyjdzie im następnego dnia współpracować i czy ich zespół będzie zadanej tezy bronił, czy też ją atakował. Przydział tematów miał zostać dokonany później, więc korytarz huczał od spekulacji. Pierwszy dzień to były jednak przede wszystkim prezentacje. Uczestnicy mieli pokazać, w jaki sposób można połączyć ich historie rodzinne z historią ogólną i jak użyć do tego celu cyfrowych repozytoriów.
Dzięki przygotowaniom do olimpiady nauczyłem się korzystać z różnych źródeł medialnych. Dowiedziałem się o samych repozytoriach, o bibliotekach cyfrowych. Poznałem, jak można w przyszłości z nich skorzystać, jeśli będę potrzebował jakiejś konkretnej publikacji. I właściwie może dało mi też trochę pewności siebie, wiary w swoje możliwości.
Postanowiłam wziąć udział w Olimpiadzie Medialnej, bo stwierdziłam, że to jest fajna zabawa tak naprawdę, ponieważ zakres olimpiady jest dla mnie taki przystępny. Nie jest to jakaś trudna olimpiada, w której musiałabym zakuwać setki informacji na pamięć, ale ta olimpiada jest bardziej taka, myślę, intuicyjna, bardziej opiera się na tym, z czym spotykamy się w internecie na co dzień i w jakim stopniu potrafimy to zauważyć, a nie na przyswajaniu sobie wielu informacji, które szybko zapomnimy.
Świetny pomysł. Olimpiady to jest wyzwanie dla człowieka. Można sprawdzić swoją wiedzę, można sprawdzić swoje umiejętności, poznać świetnych ludzi, zdobyć nowe kontakty. To jest bardzo fajne doświadczenie.
Bardzo nam zależało na tym, żeby uczestnicy, sięgając do archiwalnych zdjęć własnej rodziny, poznawali też historię Polski i umieli historię Polski umieścić właśnie w takim ogólnym europejskim trendzie czy historii. Jeżeli chodzi o poziom tych prezentacji, techniczny poziom jest naprawdę bardzo wysoki. Jesteśmy zbudowani jako komisja, że młodzież potrafi korzystać z technologii, które no, dla naszego pokolenia nie były dostępne.
A to już dzień drugi. Profesor Giza z SWPS, przewodnicząca komisji oceniającej debatantów, zaczęła od losowania tematów. Potem uczestnicy starali się szybko przypomnieć, o co w tych sporach chodzi i zapanować nad swoimi nerwami.
Jednym z zaproponowanych sporów był spór o to, czy e-podręczniki są dobrym, czy też złym pomysłem.
Niewątpliwie e-podręczniki to jest kolejny skok cywilizacyjny.
Będziemy mogli to robić w wersji elektronicznej i to będzie w przykładzie właśnie podręczników, co proponuje rząd. Albo po prostu, jeżeli ktoś będzie chciał, to i tak będzie użytkował to w formie jakby podstawowej, na przykładzie zwykłego czytelnictwa.
Przed ogłoszeniem końcowych rezultatów uczestnicy mieli możliwość wzięcia udziału w debacie, którą moderował profesor Mirosław Filiciak z SWPS. Jej tematem były stare i nowe instytucje kultury w dobie internetu. Wśród panelistów znaleźli się także dr Katarzyna Chałubińska-Jętkiewicz z Narodowego Instytutu Audiowizualnego, dr Elżbieta Wysocka z Filmoteki Narodowej i Grzegorz Rzeczkowski z serwisu polityka.pl. Po wysłuchaniu debaty mogliśmy przystąpić do najbardziej oczekiwanej części – wręczenia nagród. Cała siedemnastka uczestnicząca w finale otrzymała tytuł finalisty. Pierwsza dziesiątka tytuł laureata, a pierwsza piątka ma zapewnione indeksy Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego i Szkoły Wyższej Psychologii Społecznej. Nagrody wręczali Barbara Głębicka-Giza i Piotr Drzewiecki, reprezentujący obie uczelnie. Zaś prezes Fundacji Nowe Media starał się uświadomić uczestnikom coś, co zapewne dobrze wiedzieli, ale nie zaszkodziło powtórzyć. Że chcieć to móc.
Głęboka noc stanu wojennego, nas kilku kręciliśmy różne gazetki i tak dalej, a Bryl chciał w nas wtchnąć nieco nadziei i on powiedział coś takiego: chłopaki, to nie jest ważne, że jest Jaruzelski, że wy nie macie, nie wiem, pieniędzy, makiet, matryc, Bóg wie czego. Nie. Jak wy będziecie chcieli, musicie sobie to powiedzieć. Jak wy będziecie chcieli, to zbudujecie łódź podwodną. I myśmy tak wyszli z tego i stwierdzili, właściwie why not? No i już kilka lat później Polska była niepodległa, oczywiście nie tylko dzięki nam, ale właśnie dzięki takim rozmaitym ludzikom, którzy słuchali takich dziwnych opowieści, no i budowali tę łódź podwodną. W związku z czym jestem przekonany, że na miarę swoich czasów, na miarę swojego miejsca w życiu, to wy też tę łódź podwodną zbudujecie. Jestem o tym głęboko przekonany.